Dzień dobry. Można się rozejrzeć?
Oczywiście, bardzo proszę.
O, trochę tego macie. Wie pan co, szukam czegoś, czegoś takiego do portretu.
Mm, a jaki bagnet?
Pan co, na Canona. Macie coś na Canona?
No, siedemdziesiąt do trzysta Sigmy, proszę pana.
siedemdziesiąt trzysta.
Mhm.
Wie pan co, ja bym potrzebował czegoś do portretu takiego jasnego, czyli stałoogniskowy obiektyw. Na przykład osiemdziesiąt pięć jeden cztery.
osiemdziesiąt pięć, jeden, cztery. Mhm. Wie pan co?
Albo
Mam taką informację na temat serii tych obiektywów, że znajdują się na Oceanie Spokojnym, płyną właśnie.
płyną, ale tam...
Płyną, bo tam były problemy spore i obiektywy muszą poruszać się drogą morską ze względu na szkło i tak dalej, nie lotniczą, bo, bo ciśnienie jest.
Ale płyną tutaj, tak? To może ja zaczekam.
Płyną, płyną. No, proszę bardzo.
Eee, dobrze, to może, to może, to może... A co by pan mi zaproponował? Wie pan co, bo chcę zrobić sesję dziewczynie tutaj.
<clears throat> No tą Sigmę, o której wspomniałem, idealna do tego będzie.
Niedaleko.
Możemy spróbować, co?
Dobrze, to spróbujmy w takim razie.
Tak, obejrzymy?
Bardzo proszę.
Bardzo proszę.
A, to tutaj jest taki. Myślałem, że pan mi wyciągnie spod, spod lady.
Tak, tak. Nie, nie, nie. Tutaj jest ten obiektyw. Bardzo proszę.
No. Ale ciemny jest, wie pan co? Ja bym poprosił coś jaśniejszego.
Coś jaśniejszego.
Tak, tak.
Ile to było, proszę pana?
Tu mamy cztery, pięć, sześć, no nie wiem.
cztery, pięć, sześć. cztery, pięć, sześć.
O, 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 o.
jeden, dwa, tak?
jeden, dwa. O, no tak, jeden, dwa to bardzo proszę.
O, no bo tu jakby to jest, to jest górna półka, proszę pana.
Górna półka. No proszę.
Proszę uprzejmie.
jeden, dwa pan powiedział.
Mhm.
No dobrze. Okej. To ja bym go wypożyczył. Można?
Wypożyczyć, tak?
Tak. Czy nie można?
Dobrze, przy, dobrze, nie ma sprawy, można, tylko przy jeden dwa jest dość wysoka kaucja, a mianowicie, proszę pana, samochód.
Samochód.
Samochód, jest samochód tutaj.
A może być małżonki? Bo ja nie mam.
Samochód, ewentualnie żona bez dzieci. Tak jest.
No, moja żona ma dzieci. To nie.
To nie.
A,
No i kaucja pieniężna oczywiście wchodzi w rachubę.
a no tak jak pieniężna to nie ma problemu.
jedenaście tysięcy dolarów.
Aha.
No dobrze, jasne.
Dobrze, nie ma problemu. Może być przelewem?
Yy, czek, przelew, wszystko.
Tylko chciałem tutaj ze smartfona, mam taką aplikację akurat.
Dobrze.
To, to przeleję panu.
Możemy przelać. Yy,
Oczywiście. Czy jakiś dokument? Może być prawo do jazdy, czy coś?
może być, jak najbardziej.
Dobrze, bardzo proszę. Chyba ostatnio mi zabrali. Nie, jest jeszcze.
Ojej.
Proszę bardzo.
Włożę w czytnik. Dobrze.
Dobrze. To ja przeleję pieniążki za chwilę.
Dobra, dane się zgadzają. Ze smartfona pan przeleje, tak?
Oczywiście.
jedenaście tysięcy.
Dolarów? Nie wiem, czy mam konto dewizowe. Ale za, za...
Dobrze, w, w razie jakichś problemów po prostu obiektyw się zablokuje automatycznie. Nie będzie działał i wtedy pan się zgłosi.
automatycznie.
Tak.
A jak później odblokować?
Yy, kontaktując się z nami pod tym numerem telefonu. Tu jest mój numer sześćset sześć dziewięćset dwanaście osiemset piętnaście.
Mhm. Dobrze. Dobrze, to ten. A kiedy muszę oddać? Jutro? Może być?
Yy, bezterminowo to jest. Na ten sprzęt jest bezterminowo.
Dobrze. Oczywiście. Bardzo panu dziękuję w takim razie i postaram się nie zniszczyć.
Dziękuję również. Do widzenia. Pozdrawiam.
Footsteps tap cool.